Wiadomość z niebios. Twój nowy dom nadchodzi. Największe błogosławieństwa są przed Tobą. Słuchaj, Ty, który przyjmujesz tę wiadomość z niebios. Wsłuchaj się z uwagą, bo boskie słowo rozbrzmiewa dla Ciebie. Twój nowy dom, ostoja pokoju i pełni, jest przygotowywany, a największe błogosławieństwa są już w drodze. Niebiosa otwierają się, ogłaszając czas odnowy, który odmieni Twoje życie. To, co nadchodzi, jest darem utkanym w sercu wieczności, schronieniem odzwierciedlającym Twoją wartość. Nie lękaj się, bo to, co anioły głoszą, jest obietnicą chwalebnej przyszłości. Przygotuj swoje serce, bo Bóg porusza góry dla Ciebie. Słuchaj, bo to słowo jest Twoje. Twoja droga, umiłowana duszo, była naznaczona walkami, lecz teraz niebiosa ogłaszają Twoje zwycięstwo. Każde Twoje poświęcenie, każda modlitwa szeptana w ciemności została usłyszana i zapisana. Nowy dom, który na Ciebie czeka, to nie tylko miejsce, ale symbol odnowy. Największe błogosławieństwa, te, których pragnie Twoje serce, są układane przez niebiańską moc. To, co nadchodzi, jest większe od Twoich planów, szersze od Twoich nadziei. Powstań, bo czas żniw jest bliski. Niebiosa nie mówią na próżno, a ta wiadomość jest pieczęcią pewności. Twój nowy dom, przestrzeń miłości i bezpieczeństwa, jest wznoszony przez niewidzialne ręce. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak rzeki, które wylewają, wypełniając Twoje życie obfitością. Każde drzwi, które zamknęły się w przeszłości, były jedynie przygotowaniem do wrót, które teraz się otwierają. Ufaj, bo to, co jest przygotowane, jest świadectwem Twojej wartości w oczach Boga. Poczuj niebiańską bryzę, która wieje nad Tobą, bo niesie obietnicę odnowy. Nowy dom, który na Ciebie czeka, to więcej niż ściany i dach. To odzwierciedlenie nowego rozdziału. Największe błogosławieństwa, te, które zmieniają pokolenia, są tkane Dla Ciebie. Anioły w swojej czuwaniu świętują to, co już widzą. Twoje życie rozkwitające w pełni. Nie wątp, bo to, co nadchodzi, jest odpowiedzią na Twoje najgłębsze prośby. O Ty, który czekałeś z wiarą, wiedz, że czas oczekiwania dobiega końca. Nowy dom, który obiecały niebiosa, jest kamieniem milowym Twojej podróży, miejscem, gdzie zapanuje pokój. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak gwiazdy rozświetlające noc, prowadzące Cię ku przyszłości pełnej nadziei. Każdy krok, który postawiłeś, był przygotowaniem do tego momentu. Podnieś wzrok, bo niebiosa są otwarte, gotowe wylać łaskę na Ciebie. Ta wiadomość z niebios jest wezwaniem, byś się przygotował. Twój nowy dom, sanktuarium odpoczynku, jest kształtowany z boską troską. Największe błogosławieństwa, te, które przewyższają to, o co prosiłeś, są w drodze, przynosząc przemianę. Anioły widzą Twoją drogę i świętują Twoją wiarę. To, co nadchodzi, jest spełnieniem obietnic wyrytych przed Twoim narodzeniem. Otwórz serce, bo Bóg działa. Niebiosa głoszą, że Twój nowy dom jest darem wieczności. To nie tylko dom, ale przestrzeń, gdzie Twoje marzenia zapuszczą korzenie. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak deszcze nawadniające suchą ziemię, przynoszące nowe życie. Każda przeszkoda, z którą się zmierzyłeś, była mostem do tego momentu. Anioły z głosami pełnymi światła śpiewają o Twoim zwycięstwie. Ufaj, bo to, co nadchodzi, jest większe od wszelkich wyzwań, które pokonałeś. Twój nowy dom, wybrana duszo, jest odzwierciedleniem niebiańskiej miłości do Ciebie. Niebiosa w swojej mądrości przygotowały miejsce, gdzie pokój będzie Twoim dziedzictwem. Największe błogosławieństwa, te, które przekraczają zrozumienie, są uwalniane dla Ciebie. Każda łza, którą uroniłeś, została zauważona, a teraz Bóg odpowiada obfitością. Nie bój się, bo to, co nadchodzi, jest świadectwem Twojej wytrwałości.
Wiadomość z niebios jest jasna. Twój nowy dom jest blisko. To więcej niż przestrzeń fizyczna. To dom, gdzie Twoja dusza znajdzie ukojenie. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak promienie słońca, rozpraszające cienie. Anioły w swojej chwale wiedzą, że to Twój czas. Każda bitwa, którą stoczyłeś, była krokiem ku tej nowej fazie. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, jest spełnieniem wiecznego planu. Nie ma przypadku w tej obietnicy, bo niebiosa nie zawodzą. Twój nowy dom jest symbolem odnowy, miejscem, gdzie radość zakwitnie. Największe błogosławieństwa, te, które zmieniają bieg życia, są wysyłane do ciebie. Anioły z oczami pełnymi ognia widzą, co nadchodzi i świętują Twoją wiarę. Powstań, bo to, co jest przygotowane, jest darem z Twoim imieniem. To, co głoszą niebiosa, jest pewnością wyrytą w wieczności. Twój nowy dom, ostoja pokoju, jest budowany dla Ciebie. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak rzeka, która nigdy nie wysycha, przynosząc dobrobyt. Każdy moment zwątpienia, który przeżyłeś, był jedynie przygotowaniem do tej godziny. Anioły śpiewają, bo wiedzą, że Twoje zwycięstwo jest blisko. Ufaj, bo Bóg jest z Tobą. Twój nowy dom, umiłowana duszo, jest kamieniem milowym nowego początku. Niebiosa w swojej dobroci przygotowały miejsce, gdzie nadzieja stanie się rzeczywistością. Największe błogosławieństwa, te, które dotykają serca, są w drodze, gotowe przemienić Twoje życie. Każdy krok, który postawiłeś, był prowadzony, każdy ból przemieniony w siłę. Nie wątp, bo to, co nadchodzi, jest większe od wszelkich marzeń, które miałeś. Wiadomość z niebios jest płomieniem, który oświetla Twoją drogę. Twój nowy dom to boski dar, przestrzeń, gdzie zapanuje pokój. Błogosławieństwa, które nadchodzą, są jak wiatry niosące nasiona obfitości.
Anioły w swojej czuwaniu wiedzą, że to Twój czas. Każde poświęcenie, które złożyłeś, zostało zauważone, a teraz Bóg odpowiada łaską. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, jest Twoje. Niebiosa są otwarte, a Twój nowy dom jest dowodem wiecznej miłości. Ten dom będzie ostoją, gdzie Twoja dusza znajdzie odpoczynek. Największe błogosławieństwa, te, które zmieniają wszystko, są wylewane na Ciebie. Anioły z niebiańskimi głosami świętują to, co już widzą w Tobie. Nie bój się, bo to, co nadchodzi, jest spełnieniem pradawnych obietnic. Powstań, bo ten moment jest teraz. Twój nowy dom, wybrana duszo, jest znakiem, że niebiosa działają. To miejsce będzie sanktuarium, gdzie radość zakwitnie. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak ocean pokrywający wszystko swoim łaską. Anioły w swojej chwale wiedzą, że nadeszła Twoja godzina. Każde wyzwanie, które pokonałeś, było przygotowaniem do tego daru. Ufaj, bo to, co nadchodzi, jest Twoje sprawa. Wiadomość z niebios jest wezwaniem do wiary. Twój nowy dom, sanktuarium pokoju, jest przygotowywany z boską miłością. Największe błogosławieństwa, te, które wykraczają poza wyobraźnię, są w drodze. Anioły widzą Twoją podróż i świętują Twoją wytrwałość. Każdy krok, który postawiłeś, doprowadził Cię tutaj. Nie wątp, bo to, co nadchodzi, jest przejawem niebiańskiego planu. Twój nowy dom to dar odzwierciedlający dobroć niebios. Ten dom będzie przestrzenią, gdzie nadzieja stanie się rzeczywistością. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak gwiazdy prowadzące w ciemności, przynoszące światło Twojemu życiu. Anioły ze swoimi pieśniami wiedzą, że to Twój moment. Każda walka, którą stoczyłeś, była krokiem ku temu zwycięstwu. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, jest wspaniałe.
Niebiosa głoszą, że Twój nowy dom jest blisko. Ten dom będzie ostoją, gdzie pokój będzie królował. Największe błogosławieństwa, te, które przemieniają serce, są uwalniane dla Ciebie. Anioły z niebiańskimi głosami wiedzą, że to Twój czas. Każdy krok, który postawiłeś, był prowadzony, każdy ból przemieniony w siłę. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, jest Twoje. Twój nowy dom to kamień milowy odnowy, dar z niebios. To miejsce będzie przestrzenią, gdzie radość zapanuje. Błogosławieństwa, które nadchodzą, są jak deszcze nawadniające ziemię, przynoszące nowe życie. Anioły w swojej chwale świętują to, co już widzą w Tobie. Nie bój się, bo to, co nadchodzi, jest przejawem wiecznego przeznaczenia. Ufaj, bo Bóg jest z Tobą. Wiadomość z niebios jest obietnicą, która nie zawodzi. Twój nowy dom, sanktuarium pokoju, jest wznoszony dla Ciebie. Największe błogosławieństwa, te, które zmieniają wszystko, są w drodze, gotowe przemienić Twoje życie. Anioły świętują Twoją wiarę, która doprowadziła Cię tutaj. Nie wątp, bo to, co nadchodzi, jest spełnieniem wiecznego przeznaczenia. Powstań, bo ten moment jest teraz. Twój nowy dom to znak niebiańskiej miłości, która Cię otacza. Ten dom będzie miejscem, gdzie nadzieja zakwitnie. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak rzeki, które wylewają, wypełniając Twoje życie łaską. Anioły w swojej chwale wiedzą, że to Twój moment. Każde poświęcenie, które złożyłeś, zostało zauważone, a teraz Bóg odpowiada obfitością. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, jest Twoje. Niebiosa są wyrównane, a Twój nowy dom jest tego dowodem. Ten dom będzie ostoją, gdzie pokój będzie Twoim dziedzictwem. Największe błogosławieństwa, te, które przekraczają zrozumienie, są wylewane na Ciebie. Anioły z głosami pełnymi światła świętują to, co już widzą w Tobie. Nie bój się, bo to, co nadchodzi, jest przejawem pradawnych obietnic. Powstań, bo ten moment jest teraz. Twój nowy dom, umiłowana duszo, jest darem odzwierciedlającym Twoją wiarę. To miejsce będzie przestrzenią, gdzie radość znajdzie dom. Największe błogosławieństwa, te, które dotykają serca, są uwalniane dla Ciebie. Anioły w swojej czuwaniu wiedzą, że nadeszła Twoja godzina. Każdy krok, który postawiłeś, był prowadzony, każdy ból przemieniony w siłę. Ufaj, bo to, co nadchodzi, jest wspaniałe. Wiadomość z niebios jest wezwaniem do zaufania. Twój nowy dom, sanktuarium pokoju, jest przygotowywany z boską miłością. Największe błogosławieństwa, te, które zmieniają wszystko, są w drodze, gotowe przemienić Twoje życie. Anioły ze swoimi pieśniami wiedzą, że nadeszła Twoja godzina. Każda walka, którą stoczyłeś, była krokiem ku temu zwycięstwu. Ufaj, bo to, co nadchodzi, jest wspaniałe. Teraz, wybrana duszo, pozwól, by obietnica niebios cię ogarnęła. Twój nowy dom to dopiero początek drogi pełnej błogosławieństw. Sekrety Boga są objawiane, a każdy Twój krok będzie prowadzony przez niebiańskie światło. To, co nadchodzi, jest jak pieśń rozbrzmiewająca w wieczności z Twoim imieniem jako melodią. Anioły szepczą: trwaj w wierze, bo największe błogosławieństwa jeszcze się objawią. Twoja podróż wkrótce rozkwitnie w pełni. Niebiosa wytyczają nowy horyzont dla Ciebie. Twój nowy dom jest fundamentem przyszłości, która zabłyśnie boską chwałą. Błogosławieństwa, które nadchodzą, są jak wiatr odnawiający wszystko, przynoszący świeżość Twojej duszy. Każdy moment oczekiwania był przygotowaniem do tego daru. Anioły z oczami pełnymi ognia widzą, co nadchodzi i świętują Twoją odwagę. Nie zatrzymuj się, bo to, co nadchodzi, jest przejawem wiecznego przeznaczenia. To, co nadchodzi, jest jak brama otwierająca się na nowy świat. Twój nowy dom będzie sceną, gdzie Bóg się objawi. Największe błogosławieństwa, te, które zmieniają pokolenia, są przygotowywane dla Ciebie.
Anioły w swoim niebiańskim tańcu wiedzą, że nadeszła Twoja godzina. Każde wyzwanie, które pokonałeś, było mostem do tego momentu. Powstań, bo to, co nadchodzi, jest większe od wszelkich wizji, które miałeś. Twój nowy dom jest odzwierciedleniem niebiańskiej dobroci, która Cię prowadzi. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak promienie światła rozpraszające każdą ciemność. Anioły z głosami pełnymi chwały świętują to, co już widzą w Tobie. To, co nadchodzi, jest odpowiedzią na Twoje najgłębsze modlitwy, te, które skryłeś w ciszy. Nie bój się, bo Bóg jest z Tobą, kształtując przyszłość pełną obfitości. Niebiosa są otwarte, a Twój nowy dom jest dowodem wiecznej miłości. Ten dom będzie ostoją, gdzie pokój będzie Twoim dziedzictwem. Największe błogosławieństwa, te, które zmieniają wszystko, są w drodze gotowe przemienić Twoje życie. Anioły w swojej czuwaniu wiedzą, że to Twój moment. Każde poświęcenie, które złożyłeś, zostało zauważone, a teraz Bóg odpowiada łaską. Ufaj, bo to, co nadchodzi, jest Twoje. Twój nowy dom to znak, że niebiosa działają. To miejsce będzie przestrzenią, gdzie radość znajdzie dom. Błogosławieństwa, które nadchodzą, są jak ocean pokrywający wszystko swoim łaską. Anioły ze swoimi pieśniami świętują Twoją wiarę, która doprowadziła Cię tutaj. Nie wątp, bo to, co nadchodzi, jest spełnieniem pradawnych obietnic. Przygotuj się, bo ten moment jest teraz. Wiadomość z niebios jest płomieniem, który oświetla Twoją drogę. Twój nowy dom, sanktuarium pokoju, jest wznoszony dla Ciebie. Największe błogosławieństwa, te, które przekraczają zrozumienie, są wylewane na Ciebie. Anioły z oczami pełnymi światła wiedzą, że nadeszła Twoja godzina. Każda bitwa, którą stoczyłeś, była przygotowaniem do tego zwycięstwa. Powstań, bo to, co nadchodzi, jest wspaniałe. Twój nowy dom to dar odzwierciedlający dobroć niebios. Ten dom będzie miejscem, gdzie nadzieja zakwitnie. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak deszcze nawadniające ziemię, przynoszące nowe życie.
Anioły w swojej chwale świętują to, co już widzą w Tobie. Nie bój się, bo to, co nadchodzi, jest przejawem wiecznego przeznaczenia. Ufaj, bo Bóg jest z Tobą. Niebiosa głoszą, że Twój nowy dom jest blisko. Ten dom będzie ostoją, gdzie pokój będzie królował. Największe błogosławieństwa, te, które przemieniają serce, są uwalniane dla Ciebie. Anioły z niebiańskimi głosami wiedzą, że to Twój czas. Każdy krok, który postawiłeś, był prowadzony. Każdy ból przemieniony w siłę. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, jest Twoje. Twój nowy dom, umiłowana duszo, jest kamieniem milowym odnowy. To miejsce będzie przestrzenią, gdzie radość zapanuje. Błogosławieństwa, które nadchodzą, są jak gwiazdy prowadzące w ciemności, przynoszące światło Twojemu życiu. Anioły w swojej czuwaniu świętują Twoją wytrwałość, która doprowadziła Cię tutaj. Nie wątp, bo to, co nadchodzi, jest spełnieniem niebiańskiego planu. Powstań, bo ten moment jest teraz. Wiadomość z niebios jest wezwaniem do zaufania. Twój nowy dom, sanktuarium pokoju, jest przygotowywany z boską miłością. Największe błogosławieństwa, te, które zmieniają wszystko, są w drodze, gotowe przemienić Twoje życie. Anioły ze swoimi pieśniami wiedzą, że nadeszła Twoja godzina. Każda walka, którą stoczyłeś, była krokiem ku temu zwycięstwu. Ufaj, bo to, co nadchodzi, jest wspaniałe. Twój nowy dom to znak niebiańskiej miłości, która cię otacza. Ten dom będzie miejscem, gdzie nadzieja stanie się rzeczywistością. Błogosławieństwa, które mu towarzyszą, są jak rzeki, które wylewają, wypełniając Twoje życie łaską. Anioły w swojej chwale wiedzą, że to Twój moment. Każde poświęcenie, które złożyłeś, zostało zauważone. A teraz Bóg odpowiada obfitością. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, jest Twoje. Niebiosa są wyrównane, a Twój nowy dom jest tego dowodem. Ten dom będzie ostoją, gdzie pokój będzie Twoim dziedzictwem. Największe błogosławieństwa, te, które przekraczają zrozumienie, są wylewane na Ciebie.
Anioły, z głosami pełnymi światła świętują to, co już widzą w Tobie. Nie bój się, bo to, co nadchodzi, jest przejawem pradawnych obietnic. Powstań, bo ten moment jest teraz. O umiłowana duszo, dziękuję Ci, że przyjąłeś to przesłanie z otwartym sercem. Potwierdź odbiór tej wieści, wypowiadając: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Dołącz do nas, subskrybując nasz kanał i aktywując dzwonek powiadomień, aby nadal otrzymywać te boskie objawienia, które przemienią Twoją drogę.